Sanatorium Miłości, co się dzieje z uczestnikami, nowe wiadomości. Świątynia Miłości. Anita bierze udział w Poszukiwaczach Miłości. Zaczęły się ogromne gratulacje. Anita Nowicka znana była z uczestnictwa w piątej edycji Świątyni Miłości. Ten program przyniósł jej spore uznanie, a teraz korzysta z tego na pełnej krawędzi. Tym razem zaskoczyła wszystkich udziałem w programie Poszukiwacze Miłości. Co się właściwie dzieje? Świątynia Miłości była dla wielu osób starszych okazją do rozpoczęcia nowego rozdziału w życiu. Nawet ci, którzy ostatecznie nie znaleźli partnera, miło wspominają całe doświadczenie, twierdząc, że program był idealną okazją do otwarcia się na nowe możliwości. Jedną z najbardziej barwnych uczestniczek tego show była Anita Nowicka. Minęło już trochę czasu od piątej edycji, ale jak widać, fani wciąż są zainteresowani. Ostatnio Anita podzieliła się na swoim profilu na Instagramie zdjęciem z uczestnikami Poszukiwaczy Miłości. Czy to tylko przyjaźń, czy może coś więcej? Świątynia Miłości. Anita na rolniczej gali. Wszystko zostało uwiecznione. Anita uwielbia dzielić się z fanami najnowszymi wydarzeniami ze swojego życia prywatnego. Tym razem uczestniczka programu matrymonialnego wybrała się na galę, a nie byle jaką. Podczas tego wydarzenia wręczano nagrody dla zasłużonych rolników. Rolnicze Oscary, czyli gala finałowa konkursu najlepszego rolnika roku w Wielkopolsce. Wszystko odbyło się w Poznaniu, w imponującej sali ziemi na terenie Targów Poznańskich. Gratulacje dla Jakuba Napierały i Stasia Pytlarza z ich rodzinami, napisała z widoczną duma. Do posta dołączyła zdjęcia uśmiechniętych laureatów, z którymi również pozowała. Wydaje się, że pomiędzy kuracjuszką a rolnikami panują bardzo dobre, przyjacielskie relacje. Komentarze pełne były gratulacji dla nagrodzonych. Gratulacje, Kuba, brawo, Stasiu Pytlarzu z rodziną. Pisali. Świątynia Miłości. Kiedy kolejne odcinki?